Witajcie! Na dzisiejszej lekcji chciałbym, abyśmy sobie przypomnieli wiadomości z 5 ostatnich zajęć. Na pierwszej lekcji uczyliśmy się o realizacji nagrań dźwiękowych. Na drugiej lekcji dowiadywaliście się, czym jest dynamika. Na trzeciej lekcji poznaliście postać Krzysztofa Pendereckiego. Czwarta lekcja opowiadała o znakach chromatycznych. Piąta lekcja dotyczyła artykulacji. Aby sprawdzić Waszą wiedzę, zadam Wam 5 pytań dotyczących zagadnień, które poruszaliśmy na ostatnich lekcjach. Pierwsze z nich brzmi: jak nazywa się miejsce, w którym profesjonalnie nagrywamy dźwięk? Pytanie drugie dotyczy lekcji drugiej, mianowicie dynamiki. Odpowiedzcie na pytanie, co z języka włoskiego oznacza mezzoforte. Pytanie numer 3 dotyczy postaci Krzysztofa Pendereckiego. Spróbujcie odpowiedzieć na pytanie, ile doktoratów honoris causa otrzymał Krzysztof Penderecki. Czwarte pytanie dotyczy znaków chromatycznych. Jak myślicie, jaki znak podwyższa dźwięk o pół tonu i dodaje końcówkę is? Pytanie numer 5 dotyczy artykulacji. Zastanówcie się, jakiego typu artykulację zaznaczamy w nutach łukiem. Odpowiedzi ślijcie na dziennik elektroniczny lub na mojego prywatnego messengera. W treści wiadomości powinno znajdować się klasa, do której chodzicie, imię, nazwisko oraz odpowiedzi na wszystkie 5 pytań. Na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia za tydzień. Cześć!